Siemanko, z tej strony Crystal M C, to jest pierwszy odcinek na moim kanale i, i pierwszy odcinek będzie się składać z serii, znaczy seria będzie po prostu survival. Stworzyłem już świat, żeby, żeby wszystko było widać. No i możemy już zacząć ten, grać na naszym świecie. Stwo-, to jest sto procent survival, naprawdę nic się nie dzieje. Wszystko, wszystko działa, serio. I jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no to, no to po prostu fajnie by było, jakbyście mnie oglądali, nie wiem. Byłoby bardzo fajnie, bo to mnie zachęca do robienia kolejnych filmów. Ale tak to, no i tak lubię robić filmy, to jest po prostu moja pasja. Dobra, no to sobie szybko skraftujmy, skraftujmy te itemki. Zbierzmy sobie z cobblestone'a, cyk, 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 upgrade. Dobra. Prawie bym skraftował mo-, motykę kamienną, o Boże, to by była tragedia. Ale dobra. No to teraz sobie możemy szybko skraftować kilka różnych innych rzeczy. Na przykład sikierkę. Też możemy sobie skraftować na potem, nie wiem, mieczyk. Jak już wszystko mamy. Myślę, że możemy iść w dalszą wyprawę. Dobra. To sobie szybko zrobimy, nie wiem, może jakąś zbrojkę skórzaną, ale ja bym zrobił od razu żelazną, ale mi się nie chce w sumie. Dobra, zbierzmy sobie może to trochę drewno. Dobra. Cyk, cyk. I szukamy jakiejś owcy albo jakiegoś miejsca na dobry, do, dobry po prostu budynek, gdzie możemy wybudować. A, od budynków nie jestem aż tak utalentowany, ale jakoś mi wychodzi w sumie. Możecie ocenić w komentarzach, na ile wam się podoba ten mój budynek, który za chwilę zbuduję na survival. Dobra, więc sobie idziemy. Cyk, cyk. W sumie skraftowałbym sobie łódkę na klacza. Dobra.
Ja myślę, że o, na przykład, o na tamtej górze, tak, na tamtej górze jest chyba dobrze. Dobra, płyniemy tam i tam się chyba osiedlimy. No i te, no i po prostu, no nie wiem w sumie co powiedzieć. Aha, bagna tu są. No dobra, jakoś się przepłynie w sumie. W sumie wezmę też trzcinę cukrową, może na później się przydać. Jeżeli są lagi, to bardzo przepraszam. Bo, bo ten, coś mi z komputerem się ostatnio dzieje. Dobra. O, krówki wezmę sobie. O, owiecka. Owiecka. Dobra, mam ją. E, jakby ktoś pytał, gram na jeden siedemnaście jeden. Bo dla mnie ta wersja po prostu jest wygodna i się już do niej przyzwyczaiłem. Bo te update'y trochę już są... Znaczy, za dużo ich jest, że, że po prostu nie ogarniam, co się dzieje w Minecrafcie. Dobra. Płyniemy do owieczki. Owieczka. Dobra, nie ma jej. W sumie zrobiłbym farmę potem. Dobra. Blisko już gór jestem, więc zaraz tam po prostu wysiądę z łódeczki i zbudujemy piękny domek. O, węgiel tam w ogóle jest. Dobra. W sumie y, będę też robić takie na przykład, mogę wam powiedzieć, jakie odcinki będę robić. Będę robić takie na przykład z Bedwarsów, Skywarsów, będzie hardcore na pewno, będzie po prostu, będzie po prostu dużo fajnych rzeczy na moim kanale. Też pewnie będą kiedyś, na przykład zrobię kiedyś, że jeżeli będziecie chcieli, to m-, będę mógł zagrać na jakiejś z waszych mapek, jeżeli macie w sumie. Takie serie, no myślę, że wam się spodobają. A jak nie, to nie, niczego się nie musicie, no nie, po prostu nie musicie oglądać. Ale oczywiście zachęcam. Trochę lipa z tą górą, ale no dobra. A w ogóle jeszcze życzę wam miłych wakacji, bo już się zaczęły. No a ja z-, postanowiłem, że za-, e, e, zacznę mój kanał po prostu. Po prostu otworzę mój kanał. Zawsze chciałem w sumie. Tylko jakoś nie miałem nigdy czasu na to. No ale nareszcie się udało znaleźć czas, żeby wreszcie poświęcić czas na wie-, no wiecie na co, na YouTube'a.
Oj. Trochę drewna, za-, znaczy drewna zabraknie, no. W ogóle jaka to już jest minuta? A, szósta, dobra. Ja będę robić ogólnie krótkie te filmiki, żeby was nie zanudzało. No i będzie, na pewno będzie jakaś fajna muzyczka, pod, podłożę tam w montażu, żeby, żebyście miło oglądali mój film. Tak to. A bez filmu to trochę lipa, według mnie. Dobra, nakopię sobie trochę w sumie tego kamienia, żeby sobie przepalić jedzonko. Dobra, jeszcze odrobinę. Dobra. Cyk. Cyk. Cyk i cyk. Dobra. I, kurczę, nie zareagowałem. Lawa tam jest. W następnych odcinkach posta-, mm, ten, zrobimy n-, portal do Netheru. Szyb-, no po prostu szybko zrobimy tym. Jak Dream robi w sumie. Albo jak Tobiasz. Aha. Miałem pelerynkę, ale mi zniknęła. Nie, w następnym odcinku będzie jak coś. Dobra. Ja, ja tu sobie szybko ten zrobię. Ja nie, nie wiem nigdy, jak to się nazywa. Ej, ej, pod jakim... O, pod tym. Piec. I tu wrócimy za chwilę. Dobra. Tu się nie ma jak sklaczować w sumie. Czy mogę spróbować w sumie? Dobra. Próbujemy? S-, dobra. Dobra, udało się. Ale było blisko. Dobra. Chodź, krówko. Jeden raz, drugi i trzeci. Moje odcinki będą trwać po jakieś dziesięć piętnaście minut, coś takiego. Myślę, że wam taki czas odpowiada. Możecie napisać w komentarzach w sumie, jaki wam odpowiada. Cyk, cyk. I teraz po krówkę pójdziemy. Szkielety. Skraftuję sobie od razu łóżko, jakbym zginął, ale nie ma takiej opcji.
Ile ich tu jest? Ej, co jest? Dobra, do łódki wsiadajcie. Prawie. Blisko śmierci, ale nie ma takiej opcji. O, w ogóle żelazo. Nice. Dobra. Weźmy sobie drobinę. I myślę, że będzie chyba tyle git. No, osiem na razie to dobry start. Czy można sobie z tego zrobić wiaderko, tarczę i kawałek zbrojki. O, już powoli noc jest. Dobra. To ja... Dobra, to tam na górze się w sumie prześpię. Dobra. Tam jest piec. Nie wiem czemu... Co? Czemu mam tyle... Chwil, chwila, chwila, bo właśnie sobie zdałem sprawę, że mam bardzo mało F P S-ów. Czemu? Ej, poczekajcie, bo coś mi się z komputerem dzieje. X D. O, dobra. Y, Video setting. Co jest? Czemu tak? X D. E, dobra, trochę podskoczyły. Bo ja ogólnie gram na laptopie. Ale nie takim, takim wiecie, takim ze śmietnika. Takim za kilka, kilka tysięcy stów. Oj, dużo. Nie mam, nie mam nic innego do tego, w sumie do zrobienia, bo piecyk został na górze, a jedzenie jest surowe. Więc taka lipa. W sumie już teraz mniej zacina, tylko nie wiem, czemu mi tak z Minecraftem się stało.
Jeżeli wam zanudza, jeżeli was zanudzą, to bardzo przepraszam. Jeżeli macie coś ważniejszego do roboty, no to nie musicie oglądać. Serio. No, ale po prostu byłoby miło mi. Bo ja mam plan się rozwinąć, nie wiem, żeby co rok mieć jakieś dziesięć subów. W sumie, znaczy więcej pewnie nie będę mieć, chyba że pomożecie mi wesprzeć kanał, to byłoby mi bardzo miło. Oczywiście nie zachęcam. Znaczy za... nieważne. Znaczy zachęcam, ale nie, <laughs> sorry, że tak się trochę cykam, ale to mój pierwszy raz, więc trochę. Za pierwszym razem to zawsze tak jest. Jeżeli ktoś by pytał, czemu to kraftuję sobie taką zbrojkę czy coś, no to po prostu no na start zawsze może się przydać. Ale nie, że coś, że jestem noobem. Sam se kupiłem za pieniążki tą opaskę. Myślę, że już będziemy kończyć. Jak to żelazo nam się przepali i zrobimy sobie ten, no to myślę, że już skończymy. A w następnym odcinku dokończymy wszystkie rzeczy. Portal, domek i tak dalej. Najpierw sobie zrobimy te wiaderko. Zrobimy sobie wiadro, żebyśmy byli w ogóle odporni na wszystko. Aha. X D. Bardzo... Wioska! Co? Wioska? Co jest? Ej, co jest? Przypadkowo odkryłem wioskę, lol. A jeżeli by ktoś pytał, to taki jest seed. Kurde, caps lock. Tutaj macie. Mogę wam dać pod filmem. Dobra. W sumie... Aha, jestem... Aha, jestem takim debilem. O Boże. Wró- wrócimy tu sobie. Tylko idziemy po ten. Na wioskę w sumie szybko, póki jeszcze jest czas na filmie. Ale X D. Ja! E, a... Ej, to było bardzo blisko śmierci. X D.
Zrobimy sobie upgrading łóżka. W sumie. A tu coś jest? A, przejście, dobra. Dziękuję Minecrafcie za tą informację. Bierzemy sobie wodę. Siema kura. Jeden gravel się przyda zawsze na zapalniczkę, na przykład, żeby nie przepalać z tego, żeby ten, nie przepalać jedzonka z... Dobra, żeby nie przepalać zwierząt, te, jedzonka zwierząt. Kurczę, znowu. Akselot! Siema, byku! Mamy akselota! Eee. Ale super. Nie spodziewałam się, że w pierwszym odcinku zdobędziemy akselotla. <gasps> U, siema, te, siema, fa fajnie, fajne akselotle w ogóle. Dobra, chodź tu, chodź tu. Ty jesteś, ty jesteś fajniejszy w sumie. Chodź tu. Mamy go. Dobra, w sumie w następnym odcinku pójdziemy do tej wioski w sumie. Bo żelazo też by nam się mega przydało. Co wy na to? W sumie teraz mi nie odpowiecie, ale możecie w komentarzach napisać, czy jest git, czy nie. A i będą odcinki, na, będą po prostu ciekawsze w następnym filmie. Po prostu cały czas y, gadam, gadam i gadam, mogę was zanudzać, zanudzać, zanudzać i tak dalej. No i chyba będę przecinać filmy, żeby były krótsze, ale dłuższe. O to chodzi. Mam nadzieję, że zrozumieliście, jak na przykład youtuberzy przecinają filmy, to takie właśnie są, czy oni grają dłużej, ale film jest krótszy i oni tak właśnie przecinają i to jest właśnie O P. Lol, jaki sus przejście. Strasznie tego dużo jest.
Dobra, widzowie. I to będzie dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał film. Że zostawicie chociaż jednego małego lajka, żeby rozwinąć mój kanał jak najbardziej, żeby było fajnie i że- żeby więcej filmów wlatywało. Myślę, że co kilka dni, na przykład co dwa dni będą chyba filmy. Jutro, jutro, jutro na pewno będzie, bo się postaram mega. <laughs> Tylko jestem ciekawy, czy uda mi się wszystko po- zmontować. No ale tak to to jest git. Więc jeszcze raz z wami się żegnam. Życzę miłego dnia, miłych wakacji, miłego pływania, jeżeli ktoś pojechał nad morze, miłego pobytu w górach i narka. Pa, pa!